Halo, halo, dzień dobry, witam was wszystkich w kolejnym filmie. Jak coś znajdę, to film się skończy. I dzisiaj z racji takiej, żeby film był troszeczkę dłuższy, bo naprawdę czterdzieści siedem sekund, minuta dwadzieścia ileś. No weźmy, zróbmy w końcu jakiś dłuższy film. To dzisiaj nie biorę um, pomysłu z komentarza, jak to było e, film temu, tylko tym razem zrobimy sobie, no, wymyśliłem własny. Widziałem, że było i tak dużo propozycji, przy kolejnym spróbuję, więc dzisiaj, jeśli zobaczę krowę, to film się skończy. Mam nadzieję, że jak zrobię świat, to nie będzie od razu krowy bliska. Robimy sobie nowy świat i zobaczymy, czy będzie krowa, czy tej krowy nie będzie. Mam nadzieję, że sobie chociaż, nie wiem, tak z pięć minut pochodzę, co? A tu się okaże, że od razu będzie krowa. Nie wiem, zaraz, zaraz zobaczymy. Świat nam się tworzy. I tyle. Jest ogólnie dzisiaj sobota. Ja już miałem to nagrać wczoraj. Dobra, na szczęście nie ma krowy. Na szczęście nie ma krowy, na szczęście możemy... Jest owca. To dobrze, że, że nie nagrywamy krowy. Tylko... Dlaczego gra jest aż tak cicho? Nie wiem. O, teraz jest trochę lepiej. A i tak... Tak jakbyście nie słyszeli. No ale cóż, no. Gra nie jest najważniejsza. E, krowy nie... No ja...